Często słyszymy dziś o wewnętrznym dziecku. To pojęcie, które funkcjonuje w psychologii, w rozwoju duchowym, czy w takich praktykach jak Theta Healing czy odczyt z Kronik Akaszy. Ale czym właściwie jest to wewnętrzne dziecko? Wewnętrzne dziecko to jest ta część naszej psychiki i duszy, która przechowuje wspomnienia, emocje i programy z naszego dzieciństwa. To właśnie tam zapisane są nasze pierwsze doświadczenia miłości, ale też odrzucenia, bliskości, ale czasami również samotności, bezpieczeństwa, ale także doświadczenia poczucia lęku. Ta część nigdy nie znika, choć my dorastamy. Ona wciąż w nas żyje i często właśnie to ona reaguje w naszym dorosłym życiu, kiedy nagle czujesz strach, poczucie winy czy potrzebę akceptacji. Psychologia podkreśla, że pierwsze lata, pierwsze lata życia to czas, w którym kształtują się podstawowe przekonania o świecie czy o otaczającej nas rzeczywistości. Jestem ważny, jestem bezpieczny, czy zasługuję na miłość. Albo niestety ich odwrotność. Jeśli tego zabrakło, dorosły człowiek nosi w sobie echa tamtych doświadczeń. Właśnie wtedy, w trudnych sytuacjach, odzywa się nie dorosły, ale przestraszone dziecko. O tym trochę więcej i bardziej szerzej pisałem wczoraj. Zapraszam do e, zajrzenia do wczorajszego artykułu. Z perspektywy zaś duchowej i Theta Healing to wewnętrzne dziecko przechowuje w sobie również nasze podświadome programy. To ono tak naprawdę wciąż i wciąż każe nam wierzyć, że trzeba zasługiwać na miłość, że świat nie jest bezpiecznym miejscem. Gdy docieramy do tego poziomu, możemy dokonać naprawdę głębokich zmian, które wpływają na całe nasze życie. A w kronikach Akaszy, no w kronikach to się naprawdę cudownie ukazuje. To wewnętrzne dziecko ukazuje się jako coś jeszcze większego niż do tej pory powiedzieliśmy. Jako symbol duszy w jej najczystszej formie.
Niekiedy to nie tylko echa tego życia i to jest niesamowite, ale także ślady dawnych historii, które dusza zna i które niesie ze sobą przez kilka lub kilkanaście inkarnacji. Dlatego spotkanie ze swoim wewnętrznym dzieckiem jest tak niezwykłe i uzdrawiające zarazem. Daje nam zrozumienie, skąd się biorą nasze emocje, dlaczego reagujemy tak, a nie inaczej. Uczy czułości wobec siebie i pozwala odzyskać radość, spontaniczność, ciekawość świata i przede wszystkim taką dziecięcą autentyczność. Kiedy przyjmujemy tę część siebie, przestajemy swoje emocje traktować jako wroga. Zaczynamy rozumieć, że są one wołaniem o miłość, ale także o uwagę. Ja sam doświadczyłem tego bardzo wyraźnie. Spotkanie z moim wewnętrznym dzieckiem <laughs> dało mi niesamowite uczucie ulgi i bliskości. Bliskości przede wszystkim z samym sobą. Zrozumiałem, że w środku mnie tak głęboko mieszka ktoś, kto nie potrzebuje krytyki, ani nie potrzebuje oceny. Potrzebuje obecności. To było niesamowicie cenne i uwalniające doświadczenie. Ale bardzo szybko też odkryłem drugą stronę. Praca z wewnętrznym dzieckiem niesie ze sobą również niebezpieczeństwa. Bo jeśli zatrzymamy się tylko i wyłącznie na tym etapie, możemy wpaść w kilka niesamowicie trudnych pułapek. Pierwsza to utknięcie w przeszłości. To jest coś, co każe nam non-stop wracać i wracać do starych ran, rozdrapując je na nowo, zamiast po prostu zwyczajnie pozwolić im się zagoić. Zamiast uwolnienia pojawia się powtarzanie bólu, odtwarzanie tego, co już było. I właśnie to powoduje utknięcie w przeszłości. Druga to ucieczka od dorosłości. Łatwo powiedzieć, tak reaguję, bo moje wewnętrzne dziecko jest zranione. No, słyszałem takie stwierdzenia wiele razy. To prawda, ale jeśli zostajemy tylko na tym poziomie, na poziomie zranienia, nigdy nie bierzemy odpowiedzialności za swoje życie tu i teraz.
Trzecia pułapka to jest uzależnienie od technik i ćwiczeń. Wciąż przytulamy dziecko w medytacjach, robimy afirmacje, wszystkie tych ćwiczeń naprawdę jest masa, ale tak naprawdę nie zmieniamy niczego w naszej codzienności. To jak nakładanie pięknego opatrunku, ale nigdy nie oczyszczenie tak naprawdę rany. I wreszcie czwarta, bardzo subtelna, to budowanie w sobie roli ofiary. Kiedy ktoś definiuje się tylko poprzez zranione dziecko. Całe życie zaczyna się kręcić wokół tylko i wyłącznie ran, a nie tak naprawdę wokół wzrostu i rozwoju. Do tego dochodzi jeszcze moda na wewnętrzne dziecko, <laughs> którą dziś widać tak naprawdę wszędzie, na wszelkiego rodzaju portalach, grupach zajmujących się rozwojem duchowym. Warsztaty, kursy, nagrania. I to dobrze, bo zwiększa świadomość. Ale problem pojawia się wtedy, kiedy zaczynamy traktować to tylko i wyłącznie jako trend. Trend, który wystarcza, żeby zwyczajnie odhaczyć. Widziałem ludzi, którzy uczestniczyli w niejednym warsztacie i mówili: ja już to przepracowałem. Ale prawda jest taka, że praca z wewnętrznym dzieckiem to nie coś, co możesz załatwić w jeden weekend. To proces, to droga, która wymaga czasu, która wymaga cierpliwości, ale przede wszystkim odwagi. Dla mnie samego najważniejsze było zrozumienie, że wewnętrzne dziecko nie jest całym moim życiem, ale częścią, którą warto jest zintegrować. Dziś wracam do tej pracy od czasu do czasu. Raz w miesiącu, raz na dwa miesiące, albo jak po prostu czuję, ale nie robię z tego obsesji. Bo wiem, że największy rozwój, on dokonuje się nie w przeszłości, ale w teraźniejszości, w tu i teraz. W tym doświadczaniu codzienności. Dlatego wewnętrzne dziecko jest raczej dla mnie towarzyszem podróży. Uczy mnie radości, przypomina o odrobinie szaleństwa czasami, ale także spontaniczności. Ale jednocześnie wiem, że moje życie, ono dzieje się tu i teraz, w dorosłym świecie, w relacjach, w wyborach, w codziennych doświadczeniach.
Chcę zostawić Cię dzisiaj z jedną myślą. Twoje wewnętrzne dziecko nie potrzebuje, byś ugrzązł w przeszłości. Pamiętaj o tym. Potrzebuje, byś był z nim obecny tu i teraz. Kiedy nauczysz się kochać i nauczysz się przyjmować tę część, część siebie, zyskasz tak naprawdę więcej wolności, więcej lekkości i niesamowitej odwagi. Odwagi, by żyć pełnią życia. Odkryj moc wewnętrznego dziecka i odzyskaj lekkość. Kochani, dziękuję, że byliście. Życzę Wam cudownego wieczoru. Kochajcie się więcej. Do jutra. Pa.